Dzieła, które zapisało się i ciągle się zapisuje, mimo swoich różnych słabości, w sposób bardzo istotny w tym Kościele. Dzieła, które przynosiło i dalej przynosi Boże owoce. Pomyślałem sobie, przygotowując dzisiejszą homilię, że święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, a więc święto przynoszenia owoców, jest takim pięknym chyba świętem całego dzieła lasek. Bo rzeczywiście owoce, które to dzieło przynosiło i przynosi, są piękne. Chociaż ci, którzy przynoszą te owoce, są nieraz słabi. Są ludźmi, którzy tak jak inni doznają nieraz udręki i upadku. To nie znaczy, że dzieło przestaje być święte, bo ono jest święte świętością Boga samego, tak jak cały Kościół, który jest świętą społecznością grzeszników. Wstępujecie, siostry kochane, na dobre, do końca, nie zostawiając nic dla siebie, do takiego świętego dzieła. I od was, tak jak od każdej z waszych sióstr, jak od wszystkich nas tu zgromadzonych, którym Bóg pozwolił spotkać dzieło i jakoś w nie wejść, od nas wszystkich zależeć będzie i od was, jak ono będzie wyglądać i jakie owoce będzie przynosić. Te piękne owoce, które stoją tu przy ołtarzu i piękne kwiaty, są zapowiedzią w dalszym ciągu piękna tego dzieła. I życzę wam, siostry kochane, aby dzieło, które w waszych sercach będzie się rodzić, było takie. Wybrałyście same jako drugie czytanie dzisiaj fragment z listu świętego Pawła do Filipian. Wszystko uznaję za stratę, ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa. Możemy więc wam wszyscy postawić pytanie, na które nie musicie głośno odpowiadać. W jakiej mierze uznałyście za stratę ze względu na Pana Jezusa wasze życie?
To jest ważne pytanie, bo tak te słowa pięknie brzmią. Są takie przejmujące. Chciałoby się powiedzieć, kiedy się patrzy na siostry zakonne, na księży, to ci, którzy uznali swoje życie za stratę. Czy tak jest? Jeden Pan Bóg to wie i w jakiejś mierze tylko ta osoba, która zna choć trochę siebie. To uznawanie za stratę jest jakimś procesem, bo to nie jest taki religijny ogólnik, pod którym się można wszystko podpisać. Bo za chwilę, jeszcze pewnie dzisiaj, może się okazać, że wcale nie wszystko uznałyście za stratę. Bo gdzieś w swoim sercu mogą być różne przywiązania do swoich racji, do swoich sądów, do swoich zdań, do swoich opinii, a one wyraźnie pokazują, wcale nie wszystko uznaję za stratę. Gdzieś dojrzewamy do tego wszyscy, powołani przez Pana Jezusa, żeby wreszcie kiedyś powiedzieć tak, już uznaję za stratę. Każdy ma z nas tu swoje doświadczenie i nikomu nie chce robić żadnego rachunku sumienia, ale warto, skoro ten tekst został nam podarowany, zapytać siebie dzisiaj przy okazji konsekracji wieczystej tych dwóch naszych sióstr. Jak to jest ze mną w moim życiu zakonnym, kapłańskim, w moim powołaniu? Co tak naprawdę uznałem za stratę? Co mogę powiedzieć, że już naprawdę oddałem Panu Jezusowi? Że to już nie jest moje. Tak naprawdę. Co już oddałem Panu Jezusowi? A z czym ciągle jeszcze się zmagam? Albo ciągle uważam, że to, co ja, to jest Pana Jezusa. Wcale tak często nie jest i być nie musi. Paweł miał świadomość swojej drogi życia i swojego powołania i to jest ważne. Kiedy mamy świadomość swojego powołania, swoich słabości, to Pan Bóg wtedy przychodzi z łaską. Boża Wszechmoc może dokonać wtedy wielkich rzeczy, tak jak w Maryi to się stało, ale pod dwoma warunkami. To, co jest istotą tego święta. Wiara i pokora Maryi.
Jeżeli to jest w życiu każdego z nas powołanego, to jest wtedy tak, jak chce Pan Jezus. Moja wiara i pokora. Uwierzyła, wbrew temu, co wydawać by się mogło niemożliwe. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Pełna łaski. Była pełna łaski, bo wszystko już oddała. Jezus mógł ją napełnić swoją łaską. Modlimy się, aby wiara i pokora, które były takimi istotnymi wartościami w życiu Matki Najświętszej, były również istotne i ważne w naszym życiu. Każdego dnia, siostry kochane, módlcie się o wiarę i pokorę. Tak Pan Bóg sprawił, że jakoś od wielu lat mogę siostrom towarzyszyć, jakoś jestem, znam siostry trochę. Cieszę się bardzo z tego dzisiejszego dnia. Nie mam żadnych obaw i lęków, ale jednocześnie chcę wam powiedzieć, siostry moje, czuwajcie. Trzeba czuwać nad Bożym darem, który jest złożony w swoim sercu. Ta wieczysta konsekracja, która za chwilę nastąpi, jest czymś niesamowicie wielkim, ważnym i kochanym, ale jednocześnie ona nie uprawnia człowieka do tego, żeby wreszcie teraz już się poczuł do końca taki, że mu wszystko wolno. Ta wieczysta konsekracja mówi o wolności, bo tylko w wolności ją można złożyć, ale o wolności dla Jezusa, a nie o wolności dla siebie. Odtąd wasze wybory i wasze decyzje mają być odczytaniem wyboru i decyzji Jezusa w waszym życiu. To jest istota konsekracji. Każda z was będzie wybierać i decydować, ale w mocy Bożego Ducha odczytywać wybór Jezusa w moim życiu. I tak bym chciał, żeby siostry odczytały ten pierwszy wybór, te wasze pierwsze placówki po tej wieczystej konsekracji. Tak się składa, że jedna i druga będą w domach, gdzie będzie Jezus cierpiący. A więc chciałby się powiedzieć, najbliżej krzyża Jezusowego. I to jest też niesamowite zaproszenie. To jest cudowny wybór.
I podejmijcie tak to z całą mocą i miłością do Jezusa w tych ludziach, w tych waszych siostrach, w tych paniach, którym będziecie służyć. Wierzę mocno i niech siostry uwierzą, jak nie wierzą do końca, ale pewnie już wierzą, że to też jest Jego wybór. Właśnie tam. Że Jezus chce was tam mieć po to, żeby jeszcze bardziej odkrywać naprawdę, kim On jest. Tak jak odkryła to ona, Matka Najświętsza. I uwielbiajcie Boga za wszystko, co wam uczynił i czyni. Cieszę się, że są dzisiaj z wami wasi rodzice. Chcę wam, kochani, podziękować, że oddajecie je na ostateczną, bez żadnych warunków służbę Kościołowi, tu w dziele lasek, tu w tym zgromadzeniu, tu dla niewidomych, dla różnych niewidomych na duszy i na ciele. Że jesteście tu dzisiaj z wami, bo one zawsze pozostaną wasze. I zawsze pewnie będziecie do nich mówić po imieniu, niekoniecznie tym zakonnym. Ale to nie grzech, bo tak rodzice mogą do końca dni. Cieszę się też, że są tu z nami księża, bliscy, siostry Karoliny i siostry Pii. Oto jest Kościół, cały Kościół. Są wasze siostry, matka, mistrzyni, która po drodze was podprowadzała w tym pielgrzymowaniu. Całe dzieło. Jest z nami pan prezes dzieła, więc całe dzieło. Możemy się ogromnie cieszyć i radować, bo to jest święto. To jest nie tylko wasze święto, nie tylko waszych rodzin. To jest święto nas wszystkich, całego dzieła i całego tego małego kościoła, któremu na imię dzieło. Niech was Pan Bóg nieustannie umacnia swoim duchem, prowadzi, błogosławi, a ta, która przyniosła najpiękniejsze owoce w swoim życiu, Matka Boża Wniebowzięta, będzie przy was cały czas. Słuchajcie jej. Niech ona będzie każdego dnia z wami. Ona najlepiej podpowiada, co uczynić. Jest ten piękny akt ofiarowania, który zostawiła nam sługa Boża Matka Elżbieta. Chwalcie się tym aktem. On jest naprawdę piękny. Razem z Maryją, wniebowziętą, dojdziecie tam, gdzie jest ona. Nie mam cienia wątpliwości. Szczęść Boże.